Protoewangelia Jakuba to jeden z najstarszych i najważniejszych apokryfów dotyczących historii Maryi i narodzin Jezusa.
Był mąż imieniem Joachim, z rodu Dawida, człowiek bogobojny i sprawiedliwy, który obficie składał dary Panu. Jednak jego małżonka, Anna, była niepłodna i nie dała mu potomstwa. I zasmucił się Joachim, gdyż pośród synów Izraela brak było jego dziedzica. I stało się pewnego dnia, że gdy przyniósł swe dary do świątyni pańskiej, kapłan Ruben wzgardził nimi, mówiąc: nie godzi się, by ten, który nie ma potomstwa, składał ofiary Najwyższemu. I oddalił się Joachim pełen hańby i bólu, i udał się na pustkowie. I tam pościł przez 40 dni i 40 nocy, modląc się do Pana. A Anna, jego małżonka, siedziała w ogrodzie, płacząc i lamentując: Panie zastępów, czyżem ja jedyna między córkami Izraela niegodna, by dać światu potomstwo? Otwórz łono moje, Panie, bym nie była pośmiewiskiem wśród narodów. A oto ukazał się jej anioł pański i rzekł: Anno, Anna, Pan usłyszał modlitwę twoją. Oto poczniesz i porodzisz córkę, i imię jej będzie Maryja. Będzie wielką przed Panem i napełnioną Duchem Świętym od narodzenia. W tym samym czasie anioł ukazał się Joachimowi na pustkowiu, mówiąc: Joachimie, Joachimie, Pan wysłuchał twe błagania, wróć do swego domu, gdyż twoja małżonka Anna poczęła dziecko, które będzie błogosławione między niewiastami. I powrócił Joachim z radością, a gdy Anna ujrzała go nadchodzącego, chwaliła Pana Najwyższego. I po upływie miesięcy narodziła córkę i nadała jej imię Maryja. I gdy dziewczę miało 3 lata, rodzice przyprowadzili ją do świątyni pańskiej, aby wypełnić obietnicę złożoną Panu. A kapłani wzięli ją i postawili na stopniach świątyni. A ona, nie odwracając się do tyłu, pobiegła radośnie i weszła do miejsca najświętszego. I wszyscy zdumieli się, widząc, jak Pan wypełnia nad nią swoją wolę. I mieszkała Maryja w świątyni, żywiąc się pokarmem anielskim i oddając się modlitwie dniem i nocą. I gdy miała 12 lat, kapłani naradzali się, co uczynić, by zachować jej czystość, gdyż nie godziło się, aby pozostała w świątyni dłużej. I rzekł najwyższy kapłan: niechaj każdy wdowiec spośród rodu Dawida przyniesie swą laskę, a na kogo Pan wskaże, ten weźmie Maryję pod swą opiekę.
Zgromadzili się wdowcy i każdy z nich złożył swą laskę przed Panem. A oto laska Józefa, męża sprawiedliwego, zakwitła i gołębica wyszła z niej i usiadła na jego głowie. I rzekł najwyższy kapłan: na tego wskazał Pan. I Józef wziął Maryję pod swą opiekę, lecz rzekł: jam jest starcem, a ona młodziutką dziewicą, jakże więc mogę ją przyjąć? A kapłan rzekł: to wola Pana. I uczynił Józef, jak mu nakazano. Gdy Maryja była w jego domu, Archanioł Gabriel ukazał się jej, mówiąc: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Oto poczniesz i porodzisz syna, a nazwiesz go imieniem Jezus. A Maryja rzekła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? A anioł odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. A gdy Józef powrócił do domu i ujrzał, że Maryja jest brzemienna, smucił się bardzo, mówiąc: cóż uczyniłem? Jakże mogę spojrzeć ludziom w oczy? I zamyślał ją oddalić potajemnie. Lecz oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: nie lękaj się, Józefie, synu Dawida. To, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. I uwierzył Józef i wziął Maryję do siebie. A gdy kapłani dowiedzieli się o jej stanie, przywołali ją i Józefa, by ich osądzić. I kazali im napić się wody próby, mówiąc: jeśli nie zgrzeszyliście, Pan was oczyści. I wypili, a Pan objawił ich niewinność, i kapłani puścili ich wolno. I stało się w owym czasie, że wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, aby spisano ludność. I Józef wziął Maryję i udał się do Betlejem. A gdy tam byli, nadeszła jej godzina i porodziła syna, i owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie. A była tam położna, która nie wierzyła, że dziewica może porodzić. I gdy dotknęła Maryi, jej ręka zwiędła. A wołając o litość, ujrzała anioła pańskiego, który rzekł: oto znak dla ciebie. I w tej godzinie została uzdrowiona i wielbiła Boga. A Herod, usłyszawszy od magów o narodzeniu króla, zatrwożył się i posłał żołnierzy, by zgładzili wszystkie niemowlęta w Betlejem i okolicach. Lecz oto anioł pański ukazał się we śnie Józefowi i rzekł: wstań, weź dziecię i matkę jego i uciekaj do Egiptu, albowiem Herod czyha na życie dziecka. I Józef uczynił, jak mu nakazano, i pod osłoną nocy opuścił Betlejem. I kapłan Zachariasz, ojciec Jana, odmawiał wydania swego syna, a gdy Herod o tym usłyszał, Kazał go zabić w świątyni, a gdy jego krew skropiła ołtarz, kapłani płakali, mówiąc: biada nam, bo ręka tyrana dosięgła domu pańskiego. I tak wypełniły się słowa proroków o przyjściu Zbawiciela. A Maryja chowała w swym sercu wszystkie te sprawy i rozważała je.